W wariancie podział pomiędzy lokalami także nastąpił poprzez ścianę prostopadłą do ściany szczytowej budynku, ale tym razem w jednym i w drugim lokalu część dzienna jest połączona z aneksem kuchennym. W tym wariancie też część dzienna jest połączona z aneksem kuchennym. A więc do pierwszego apartamentu wchodzimy z najściem, tym razem na sypialnię, która jest bardzo fajna ze względu na to, że posiada swój balkon. Korytarzem wchodzimy do części dziennej połączonej z aneksem kuchennym. Mamy tu doświetlenie dwoma oknami. Jest to powiększenie optyczne już ze względu na samą ilość wpadanego światła do pomieszczenia. Łazienka tym razem dostępna jest z korytarza, z części prowadzącej do części dziennej. Do drugiego apartamentu wchodzimy maleńkim korytarzem, ale za to z potężną garderobą. Kuchnia o dużej ilości ciągów blatów kuchennych, fajnym, atrakcyjnym stołem połączona jest z częścią dzienną, z której można wejść tym razem do dużo większej sypialni w drugim apartamencie. Także łazienka tym razem jest o wiele większa.